Siemaneczko mordeczki, z tej strony Giendek YouTube. Witam was w pierwszym unboxingu na moim kanale. Tak, jak zapowiadałem na wczorajszym live'ie, dzisiaj przyszła do mnie paczka z nowym mikrofonikiem. A jaki jest to mikrofonik? Jest to mikrofon SPC GEAR SM900. Tak, postanowiłem go zamówić, dlatego że no teraz mnie słyszycie, nie? Oddalę się, to ledwo mnie słyszycie. Halo, halo! No, <laughs> przepraszam. No i na tym będzie o wiele lepiej słychać. Pod koniec odcinka oczywiście będzie porównanie obu mikrofonów. Jak słychać mnie z tego mikrofonu, jak mnie słychać z tego ze słuchawek, nie? Także, no co? Widzimy się w odpakowaniu. Także do zaraz. Dobra mordeczki, jak widzicie już jesteśmy. Unboxing. Jak widzicie mamy tutaj tryb do gamingu, do nagrywania jakichś coverów na przykład, no do muzyki czy coś, nie wiem. Hot 16 i te sprawy. No YouTube, no i voice over jakiś, kurde, nie wiem o co komu. Ale dobra. No co, zabieramy się do unboxingu. Ach. Powiem wam, że bardzo się cieszę, że mi ten mikrofonik już przyszedł. Gdyż myślałem, że nie przyjdzie, bo prawie myślałem, że naprawdę nie przyjdzie. Myślałem, że nie przyjdzie i co ja go teraz mam wysunąć jakoś? Aha, jeszcze tutaj trzeba. Jeszcze tutaj trzeba wszystko posmaczać. Z boku. Jeszcze tutaj z boku. I wyciągamy mikrofon. O, jak widzimy, pokazał nam się już SPC GEAR. Wiadomo. Czekaj, to bo coś mi się tu z kompem dzieje. To fuck. A, gitara. Także teraz co tutaj jest do odpakowania. No i co? Dam, dara, dam, da, dam. No i mamy mikrofon. <laughs> Nie no, zdejmujemy to oczywiście. I mamy mikrofon. Mamy mikrofonik. Powiem wam, że myślałem, że będzie większe trochę. Jak widzimy, mamy uchwyt na mikrofon.
Instrukcję. Ją będę musiał przeczytać na pewno. Ją będę musiał przeczytać na 100%, gdyż jest ona bardzo ważna, gdyż pierwszy raz w ogóle mam taki mikrofon. No co, no i mamy oczywiście uchwyt. No i oczywiście sam mikrofon. Powiem wam, że tak ważyć trochę waży. Takie no kilo może nie, ale takie no pół kilo waży, pół kilo waży. Także no, nieźle, nieźle. No i statyw. Statyw i kabel. To pudełko sobie już możemy dać sobie na bok. I damy sobie tutaj wszystkie rzeczy sobie rozłożymy. No i tak, no mamy instrukcję, wiadomo, jak to przy każdym prawie modelu. No mikrofonik, koszyk i to. Nie, dobra, go się łatwo rozkłada. Prawdopodobnie tutaj pójdzie uchwyt, no damy radę. A to oni już tutaj, a oni to tak sprytnie zrobili. Także no nieźle, nieźle. No i co mogę o nim powiedzieć? No fajnie wygląda. Rozpakujemy go sobie jeszcze. Fajnie, na przykład teraz jak będę coś nagrywał, to mogę sobie go wyciągnąć z tego, ze statywu, no i mówić, nie? Do was, także no się cieszę. No i co? Ja jakoś poustawiam kamerę, żebyście widzieli, jak to montuję. Oczywiście będziecie mieli to w przyspieszonym tempie, bo nie będzie wam się opłacało w ogóle patrzeć tak no, normalnie, jak to montuję, bo to zejdzie trochę. Także co, ja sobie przeczytam instrukcję, no i co, no i widzimy się za chwilę, także co, trzymajta się, pozdro, muka, elo mordeczki, do zaraz.
Dobra mordeczki, jak widzicie, mikrofonik już zamontowany. No, jak widać, musiałem tu usunąć część, która jest tam. Tak, tam jest ta część, musiałem ją usunąć, gdyż nie miałem miejsca na mikrofon, a teraz mam. Mogę go normalnie przesuwać sobie. I kozak, nie? Także wszystko jest uregulowane, tak jak ma być. Mikrofonik świeci, zresztą widzicie takie niebieskie coś. No, jak widzicie, była tu próba młotka. <laughs> No, myszka się musiała przeteleportować na dół, no bo tutaj niestety nie ma już miejsca dla niej. Także co, no widzimy się na próbie głosu tego mikrofonu oraz tego mikrofonu i zobaczymy, który lepiej wyjdzie. No, także co, no widzimy się za chwilę, nie?
Dobra, siemaneczko mordeczki, z tej strony G and YouTube. Jak widzicie, jest to próba mikrofonu SPC GEAR SM900, także mam nadzieję, że wypadnie on dobrze.
Dobra, siemaneczko mordeczki. Jak widzicie, jest to próba mikrofonu po prostu ze słuchawek. No, także no.
Dobra mordeczki, także jak widzieliście na porównaniach, no SPC GEAR wygrało. W 100% wygrało. Słyszycie mnie teraz o wiele głośniej i wyraźniej. No a patrzcie, jak daleko jestem. A teraz? No <laughs> także byczki, ten mikrofon se mogę już schować. No i co? No i oczywiście dziękuję wam za oglądanie. Jeżeli ten unboxing wam się spodobał, możecie <laughs> zostawić łapę w górę i suba tam na dole, gdyż lecimy po 400 subów. Tak, do końca roku. Także co, byczki? Ja was dalej nie zatrzymuję. Trzymajcie się. Siemaneczko.